Moi drodzy, dzień dobry. Robię ten film, bo myślałem, że ten. Wchodzę do Minecrafta, mój brat zniszczył nam serię. Autentycznie zrobił to. Nie widzi... O, o, nie widzicie tego, widzicie tylko jeden ekran. Przepraszam, zaraz to zrobię. Tylko jak mi kurna jeszcze myszka działa. Właściwości, scena. Dodaj. Kurde, nie. A, ten, e, główny monitor. Dobra. Moi drodzy, to właśnie zrobił mój brat. Wysadził, kurna, nam mapę i ja po prostu, moi drodzy, już nie mam do niego siły i ja, moi drodzy, już mu, kurna, z nim więcej filmu nie nagram. Gram nawet. Pierdzielę to. Wysadził nam nie dość, że cały ten i, moi drodzy, ja sobie, sobie ja nie robię. Normalnie straciliśmy teraz całe itemy, całą farmę na dodatek i wszystko, że on zniszczył. I teraz, moi drodzy, pozwalam. Róbcie hejty, wyzywajcie go. Nie będzie miał gnój życia. Ja się nie będę z nim chrzanił, ponieważ nie umiesz zachować. Ale, no kurwa, przecież możesz po prostu nie nagrywać z nim. To fakt. Ma waka ode mnie. Prawdziwego waka ode mnie ma, ma wiecznego, wiecznego i, moi drodzy, teraz na waszych oczach, tutaj mam, tutaj mam, kurde, y, o, jest. No kurna, co jest? Dobra, tutaj. No, czy może ta myszka współpracować? Działaj. No. Teraz, przepraszam, że tak walnąłem, ale no myszka coś nie chce działać. Internet, internet dwa na dziesięć, wiem o tym, ale to nawet nie działa, to też się nie uruchamia. Nie dość, że... Bo dzisiaj miałem w planach nawet kurna zrobić ten. Dzisiaj miałem w planach zrobić kolejny odcinek, wiecie, z Rafta. I myślcie, no kurwa, co za problem teraz odpalić drugi raz serwer zrobić. To, że kurna ja nie, nie to nie jest to samo. Ja się za pierwszym razem, bo ten. On teraz będzie mnie kurna błagał, żebym z nim ten. Nie, teraz będzie kurna na, na pieprzon, będzie kurna sam grał i kurna go teleportuje w tu jej byle gdzie, gdzie, momencik, jeszcze tylko jedna rzecz.
A czemu by nie? Niech kurna, niech kurna straci to, co ma. Nie, nie umie się zachowywać. Nara. Niech znika stąd. Moi drodzy, to na tyle dzisiejszego odcinka. I jeśli teraz będziecie mnie oskarżać, że jestem do niczego bratem, to, to, to ich pierw